Easy go.
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w drugim odcinku z Call of Duty cztery. I co, w poprzednim sobie pobiliśmy Infinity Ward, rekord na, na Fenie. Na F N G chyba tam, F E N czy F N G, kurde, już zapomniałem, ej, przypał. Eee, tak, czternaście, czternaście jeden czas mój, a piętnaście jeden był czas Infinity Ward. Oczywiście tak mówiłem, da się lepszy wykręcić. Eee, i może sobie zrobimy, gdzieś tam poza odcinkami, kurczę, pobijanie rekordu naj-, najwyższego. Zobaczymy, jak się uda najlepszy czas wykręcić. No, ale dobra, dobra, nie, nie, nie mówmy o tym. Jak się pojawi, to będzie, jak się nie pojawi, to nie będzie. Eee, właśnie, chciałem ogólnie przeprosić za to brzęczenie tego krzesła w pierwszym odcinku, bo to przypał jak cholera, nie? Kurczę, no to krzesło gamingowe, kurczę, słuchajcie. Eee, oczywiście tak tylko mówię, to krzesło gamingowe to jest, kurde, taboret zajumany z kuchni, nie? No. <laughs> Także trochę tam sobie trzeszczało, ale ono ogólnie nie trzeszczy, nie? Tylko jak się jakoś szybciej ruszam albo coś. No a wczoraj byłem podjarany tym odcinkiem, to cały czas nogą tam sobie majtałem, nie? I kurczę, właśnie przez to majtanie nogą to krzesło tak trzeszczało cały czas. Dobra, postaram się dzisiaj siedzieć bez ruchu i, i nie ruszać tą girą, to nie powinno trzeszczeć, nie? Dobra, co my dzisiaj będziemy tu robić? O. Dobra. Nasi? Nasi. Ale otwieraj, mordo. Się odsunąć trzeba, żeby nie dupnęło. Dobra, to sobie od razu kałacha na drugą weźmiemy. O, tu z pompą mi kurczę wjechał, widzieliście? No. Jakby trafił, to mogłoby być po mnie. No, ale nie trafił, całe szczęście. No, coś ciekawego tu jest? Jakieś kałachy? O, z granatnikiem jest kałach. To zawsze spoko. A K U, R P G to ja nic nie chcę. Z tej, z tych rzeczy nic nie chcę.
Dobra, to mówię, tak jakby w tym odcinku też wystąpiło jakieś skrzypienie krzesła, to, to sorry. Ale problem jest taki, kurczę, że, że jestem na wyjeździe za granicą i nie bardzo też mogę kupować sobie takie duże rzeczy, że tak powiem, bo jak będę wracał do Polski, to po prostu ciężko będzie mi się z tym wszystkim zabrać, dlatego muszę używać takie krzesło, kurde, z kuchni zajumane, co nie? Bo problem w tym nie jest, że, że nie mam kasy, żeby sobie kupić, tylko mówię, jest właśnie problem w tym, żeby to potem zwieść na powrocie do Polski. T V station. Zróbmy sobie drogę do T V station. Mm, mm, mm. Dobra, tu się da odrzucać, odrzucać granaty chociaż. Tyle dobrego. Zostaw tego R P G tam. No dobra. Nie wiem, chyba sobie będziemy po dwie misje w sumie robili, bo ostatnio zrobiliśmy na ten samouczek i dwie misje i wyszło jakoś tak właśnie, właśnie pół godzinki, nie? To tak sobie... No właśnie, to kolega Fixazy zwrócił uwagę na to krzesło, także dzięki. Dzięki, dzięki. Mogę to wejść do góry? Czy nie bardzo? Nie, chyba nie. Ła. Dobra. Trzeba przepuszować sobie. Ej, co, jednym hitem tak mi trzasnął? Kurde. O Jezus Maria. Mordo. Nie biegaj tak. Bo to się nie, nie skończy dla ciebie dobrze. Dobra. Tu już nasi są.
We've got the T V station locked down and surrounded, sir.
Ej, w ogóle... W ogóle teraz skojarzyłem, że... To jest wypis, że maluj T V Station, kurde, co oni do, do Warzona dodali, nie? Ej, ja pierdzielę. Ja grałem tyle w Warzona, nawet nie skojarzyłem, że to było tutaj, tutaj w tej części, nie? Ale przypał. O, mnie wydupcy zaraz. Się odsunąć trzeba. No.
Ja pierdzielę, tyle w tą grę grałem. I w tą, i w tamtą, i mówię, żadnej nie skojarzyłem. Tylko w Warzone tu jest wejście od dachu jeszcze, nie? Ale tu serwerownia? Kurde, wszystko się zgadza praktycznie. No tamte pomieszczenie jest. Tu są drzwi. Do góry. Nie wiem, czasami nie chce mi nacelować, mimo że klikam ten prawy przycisk myszy, to nie chce mi nacelować czasami. No to jak się skampi za biureczkiem tam. Kto do mnie strzela? A ten tu z pistoleciku do mnie pryka. Dobra, tu nic nie ma. Jeden plus w tej grze. Dłużej zamachują się kolbą. Co prawda pewnie więcej biją z tej kolby, ale, ale zamachują się dłużej, jest czas na reakcję jakiś, nie? Bo tam w dwójce, w dwójce to oni tak rypali z tej kolby, że ja nie zdążyłem strzelić raz, a oni już trzy razy kolbą mnie trzasnęli, nie? Dobra, i co jest? Gdzie musimy iść w ogóle? A nasi tam poszli, dobra, to idziemy za naszymi. Dobra, kurde, wypisz wymaluj, nie? Tylko to też lada była w Warzone.
Hoorah.
Lada, w sensie biurko takie. No tu przeszkolone. O, tu jest trochę inaczej, nie?
No sign of Al-Assad, sir.
Normalnie było wyjście na przebudówkę chyba tutaj.
Stay frosty.
To jakoś na przebudówkę wychodziło i się szło wtedy w lewo. Znaczy szło, idzie się w sumie. Nadal, bo to dużo ludzi w to gra cały czas. Mimo że w Warzone sporo cheaterów, to i tak dużo ludzi w to nadal gra. I to jest przykre, bo jeszcze ludzie kupują skiny w tej grze. Twórcy sobie mają tak trochę w dupie tą grę, nie? Tego Warzona. Nie wiem, czy gra ktoś z was w Warzona, ale... Ale tak trochę jest.
Watch your six
Dobra. Musimy przeszukać T V Station w poszukiwaniu tego tam całego Kaleda. To jest chyba ten, co nam prezydenta zarypał, nie? Na nagraniu. Dawajcie, dawajcie. Czasami sobie czułość trochę zwiększę jednak. Bo mówię, serio będę nawalał tą myszką w ten mikrofon i pewnie będzie teraz jak nie krzesło, to mikrofon, nie? Dźwięk, dźwięk bicia o mikrofon myszką. Dobra. A, controls to było. Controls. Minimalnie. O. Jest dobrze.
I think he's in there. I hear him. Do it.
Wejście smoka.
Clear! Clear! Room clear!
He's not here.
It's on a loop. Broadcast is recorded.
Yeah.
No to nas ciula zrobili trochę.
One for military intelligence.
No szukam laptopa, bo mi się wydaje, że to laptop był.
Roger that. I got something better anyway.
Command, this is Red Dog. T V station secure. No sign of Al-Assad.
Tak mi się coś kojarzy.
Broadcast is recording.
Pewnie źle mi się kojarzy, ale...
Yeah. Hoorah.
Roger that, Command. Out.
E, dobra, nie widzę.
Rally up. We got a new assignment.
Może gdzieś pominąłem. Mi się wydaje, że tam na dole przy tych biurkach gdzieś był. No ale nie będę się raz cofał po tego laptopa, nie? No i dobra, pierwsza misyjka jest. Lecimy sobie z drugą. Próba odnalezienia Khaleda na T V Station się nie powiodła.
After heavy fighting today, U S Marines began to push into the city where Al-Assad is making his last stand.
To tylko nagranie.
Fighting has intensified in the capital city. Anti-aircraft fire and burning buildings likely.
W sumie te scenki będę pomijał, bo no nie są takie interesujące, nie?
Map grid five two seven six one niner, over.
No nic ciekawego nie gadają tutaj.
Bravo six, we have an Abrams dead in the water. Call sign.
No, tam sobie czołg nazwali, kurde, świnia wojenna. <laughs> Nas to mało interesuje chyba, co? O jest, o jest, to ta misja. Noktowizorek zaraz w ruch. Znaczy w sumie, w sumie mam jasność wywaloną, więc noktowizor raczej się nie przyda, nie? O Jezu, celownik. Jebitny na pół ekranu. No cały w sumie. Dobra. Ten ma Ikoga. Dobra, Ejkog lepszy. Ejkog lepszy, ma kropeczkę taką fajną. Dobra. Fajnie, że skanować można. To mi się podoba. Dobra. Kurde, którym się... Aha, flesze się czwórką rzucało, dobra. Normalnie pod Q mam ustawione. Teraz sobie zapomniałem zmienić. Zaraz sobie to zmienię. Żeby się pod Q rzucało, bo w sumie to wychylanie to jest tak mało potrzebne w tej grze. Bardziej na łatwym poziomie trudności, nie? Kurde. Strzelamy tak z dziesięć sekund szybciej od bota. To będzie jakieś schodkowe wychylanie i te sprawy, to, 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 to tutaj nie działa. Nie na łatwym poziomie. Oj, granat. Ła. Dobra, zdążyłem uciec.
O, snajpereczka. Chyba weźmiemy sobie, co Dragunowa? O, i G trzy jest. Dobra, weźmiemy sobie G trzy chyba, co? Kurde, tak zmieniam te bronie, bo w sumie chcę sobie przypomnieć każdą broń, jak się strzelało.
Be advised, more enemy troops are converging on the tank.
Dobra, G trzy, makro pod klawiszem i jechana.
Get there ASAP.
Nie no, świruję, makro nie mam, ale... Ale tak ludzie grali, nie? Że makro mieli pod klawiszem ustawione i jak, skala, jak normalnie full auto strzelali z tego. I z tą bronią było bardzo, bardzo cięż-, ciężko wygrać wtedy. Dobra, już wam zakładam ten noktowizor. Co wy chcecie? Nie wiem, idę za moimi, nie? Odsuń się! A, tu działko sobie postawię. Ej, co jak pitole za głupoty? Przecież to ma automatycznie full auto już. W sensie... Dobra, nieważne, jestem głupi. Głupi jestem, nie znam się na tej grze. Co jest? Z R P G dostałem. Nie wiem, czym tak skojarzyłem. A, M czternaście tak miało, dobra. M czternaście miało. Miało... Semi-auto. No, to weźmiemy sobie Dragunowa jednak. Granat. Kurde, te granaty szybko wybuchają, tak mało czasu na reakcję jest. Ła, wydupię się, wydupię się. Dobra. Wyratowałem. Dobra. Kurde, mogłem pierw tego z R P G znieść, nie? Dobra. Coś jeszcze? Gdzie ten javelin? Już bierę, już tam nie pultaj się. Dobra. Jeden. Drugi. I trzeci jeszcze, nie? No to jeszcze czwarty był. Nie, chyba tylko trzy były, no? No dobra, w takim razie lecimy sobie dalej. Good shot, man. Wiadomo. No i fajnie taki bajer, nie? Kurde, przejeżdżacie po metalu takim czymś i to, to, to się topi tak fajnie. Nie wiem, co to dokładnie jest, ale...
The tank's on the other side of that overpass. Come on, let's get back to the squad.
Skład, skład, skład. Skład, skład. A to nasz. To w porze. Oho, mapka Bog. Bardzo fajna mapa. Oczywiście do Crasha to trochę tej mapie, tej mapie brakuje, nie? Ale... Crash to był totalny sztos w ogóle. Nie, nie, nie. Już, już celowałem z tego R P G, już. Ach, oni w ogóle nie mogą, nie mogą w ogóle dobiec do, do czołgu, nie? Kurde, cały czas zostaje tak, że... Że ledwo to przeży-, przeżywam. Co jest? Skąd się to wziął?
Bravo six, be advised. More hostiles assembling to the west of your position.
Stał?
Over.
Dobra.
Uh, negative, Bravo six. There's an enemy Z P U to the south of your position. Until you take it out, we cannot risk sending in any more choppers.
Game saved. No to chyba się udało.
Over.
Anti-aircraft. Działo przeciwlotnicze musimy sobie zniszczyć teraz. U góry stał? Tak, u góry stał cwaniak. Mi się wydawało właśnie. Dobra, no trzeba ładunki podłożyć. Plant C cztery. Planted, majster. Planted, planted. Nagrywa się? Nagrywa się. Ja to jestem dobry z nagrywaniem, co? Po dwudziestu minutach patrzę, czy w ogóle się nagrywa. Co oni tutaj tak śmietniki ostrzeli-, ostrzeliwują?
Mogę je w ogóle zabić? Tak, mogę. A tego to nie wiem, czy mogę przeskanować. Aha, beacona muszę zaplantować.
Okay, positive I D on your sparkle. We're coming in hot from the northeast.
Nie, ich chyba nie mogę zabić. Yes, nasza helka przyleciała. Gdzie teraz bambusy? Bardzo dobra robota, chłopaki, bardzo dobra.
Uh, two. You see anyone left down there?
Nie.
Negative. We got him.
Czyściutko.
Roger that. All targets destroyed. We're out of here. Good luck, boys. Out.
Command, L Z is secure. Bring in the engineers and let's get this tank moving.
Roger that. They're on the way. Good work. Out.
Squad, regroup at the tank. Let's go!
Regroup with the squad at the tank. No właśnie, tu, tu też jest spoko, bo pokazują, jaki masz kolejny cel. Nie? Czy nie, czy w dwójce też to było, zapomniałem. Ale tam było chyba tylko w dwójce, że objective completed, wtedy musiałeś sobie taba wcisnąć, żeby zobaczyć, co jest za kolejny objective.
We don't have much time to get this tank out of here.
A tutaj się u góry pojawia.
We'll take up defensive positions around the bog, here, here, and here, and buy the engineers some time to get the tank moving. Hoorah!
Ura! Ej, szybkie te misje są, nie? Chyba że mi się tak wydaje, ale... Ale nie wiem, z dwadzieścia minut chyba to pyknęliśmy tak szybko. Dobra, słuchajcie. Poczekajmy, się załaduje, żeby przedłużyć czas antenowy. Nie no, świruję. Hunted. Dobra. To kapitan Price wam macha. Machnął wam raz, nie zauważyliście, to już wasza sprawa. No. Także to, co się wydarzy teraz, zobaczycie sobie już w kolejnym odcinku. A w tym dziękuję wam za uwagę. I jeżeli się oczywiście podobało, to, to zapraszam do subskrypcji, do lajków. No i jak krzesło skrzypiało albo napis napiżdżałem myszką w mikrofon, to sorry, nie? No ale tak bywa. Dobra, dzięki jeszcze raz za uwagę i na razie trzymajcie się, hej.